Jeszcze jedno nagranie. Mlady kolon Mariupol, to 50% to zachwacili, dzisiaj nie widzieli. Pokaż Te ci kaderowcy, że wszyscy wlażą. No, Mariupol, tam 50% dzieli pod kontrolą. Dzisiaj pokazywali ci kaderowcy, przecież oni wideo udostępniają. dzieci W ogóle kurwa, rozstrzeliwują wszystkie dzieci. Wszystkie no i tam widać, że biegnie za dziewczynką i oni po prostu strzelają kurwa w nogi tej dziewczynce, dziewczynka 13 lat albo coś, no ale tak nie chuja, to ich w chuj jest tam, rozpierdolili ich tam dużo, tak bez zasięgu tu kurwa jesteśmy bez niczego, o, chodziliśmy do, do wioski, Wzięliśmy sobie tu samochody, kurwa. Hyundai stoi nowy, zajbisty Hyundai. Wszystko, mamy klucze, wszystko e, odpala się. Ooo, ale fajnie. Kto czym ma, kto. komu na czym zależy. No kurwa, nie wiadomo, jak to stąd zabrać. Niwa nowionka na Niwa no no, no nowiotka. W ogóle kurwa zajebista, zajebiste samochód. Na niej jeźmalo na gazunie po prostu On jeszcze na gazie jeździ kurwa. Siano. W ogóle. Back to Prussia sobie po nabrali siano na Tutaj kurwa wszyscy sobie pozabierali. sobie po nabrali siano na chuj jeździć. O. Wszyscy pozabierali sobie tu broń, dużo karabinów. Wiem, kurwa, jak, co? No broni. Karabiny dużo. Ale co, nie jak będziecie z nimi tutaj, jak się do, przedostaniecie tutaj z nimi? Tak, tak. Dobrze was tam karmią? No w porządku karmią, zaradzimy. Nie, nie, nie umieracie hmm? tam? Ja, mówię, nie doch, jeśli nie tirajcie. Nie chybako zajęli się No nie, nie, za, nie, nie jesteśmy. No, za, z, psa, zjedliśmy. W porządku. Ty w A? Ty wskazał w nutrio. Powiedziałeś, że... Zakończyli. Powiedziałeś, że racje żywnościowe coś tam. No, skończyły się. <laughs> nutri i zakończyli. No. Ale wewnętrzne, w sensie wasze wasze za racje żywnościowe się skończyły, tak? Tak. A co tam było? A co tam dużo mieliście? No nie. No nie. A gdzieś tam na A co tam znaleźliście? A gdzieś nie No tutaj, nie. Ja to źle przetłumaczyłem, o coś innego chodziło. Już nie chcę tego drugi raz słuchać.